Ależ spontaniczny wyjazd. Cześć, witajcie w kolejnym odcinku FWA. Witam Was serdecznie. Powinienem teraz montować dla Was odcinki. Powinienem teraz siedzieć w papierach. Powinienem teraz szykować się na otwarcie sezonu szczupakowego, które jest już za dosłownie 3 dni, a ja jestem w tym momencie w trasie prosto w to samo miejsce, gdzie byłem ostatnio na karasiach. Mimo fatalnej pogody, mimo natłoku pracy, po prostu nie mogłem się powstrzymać. Muszę tam wrócić przede wszystkim dlatego, że to miejsce za dosłownie tydzień tak zarośnie, że nie będzie tam możliwości już wędkowania, a ja tak jestem nakręcony na te karasie, tak mi się to podobało, tak się cieszę z tych nowych życiówek i naprawdę fajnych ryb, że po prostu nie dałem rady, wsiadłem w samochód, zabrałem ze sobą minimum sprzętu, choć to nie do końca prawda, bo mam prawie cały ze sobą ten, który miałem ostatnio, ale dzisiejszy odcinek to method feeder z minimum sprzętu i mam nadzieję z dopiskiem piękne karasie z dużej rzeki. No i dosłownie 10 minut moje stoisko gotowe. Tak jak widzicie, naprawdę niewiele rzeczy. Jedna półka, bo ma dzisiaj wiać i padać, no to ją zabrałem. Jest tam jakaś kukurydza, jakieś robaki i czerwone i białe, ale przede wszystkim pelet. Dwa smaki, które ostatnio się sprawdzały. Do tego buzer truskawkowy. Dokładnie te same dwie wędki co ostatnio. Katsudo Slim Long Distance i klasyczny Long Distance. Obydwa do 120 gramów. Duży podbierak. Bardzo duża siatka. No i nie mogę powiedzieć, że nie mam żadnego doświadczenia w łowieniu w tym miejscu, no bo byłem już raz, co oczywiście nie jest dużym doświadczeniem, no ale być raz, a nie być w ogóle, to jest oczywiście przepaść. Natomiast dzisiaj czeka mnie dużo trudniejsze zadanie, bo po pierwsze jest 12 stopni mniej niż ostatnio, po drugie woda opadła jeszcze bardziej, a po trzecie zarosło to niesamowicie. Tutaj byłem dosłownie 3 dni temu, a wygląda to jak zupełnie inne miejsce. Jakieś tam zakole między tymi kapelami widzę, także będę rzucał jedną wędką w lewo, tak jak ostatnio, a gdzie poślę drugą, naprawdę nie mam pojęcia, bo jest tutaj niesamowicie gęsto. No ale nie przedłużam. Zaczynam łowienie i liczę na chociaż dwa, chociaż trzy piękne karasie. Dojrzały, tonący banan. Od razu wyjmę dwie kulki, bo od tego zacznę, na to miałem najwięcej brań. Hak na gotowym przyponie Mikado numer 6 i pin, że tylko wbijamy w tą miękką kulkę i gotowe. A pelet zanętowy prawie dokładnie taki sam jak ostatnio. Jedyna różnica, że dodałem do tego trochę grubszej mieszanki. Może to odgoni trochę tą wzdręgę, może nasyci ją troszeczkę szybciej i nie będzie tak przeszkadzać. Tak jak ostatnio, absolutnie bez klipsowania.
I jak najdokładniej między te liście. Super. Pierwsza wędka w wodzie, już teraz nie popełnię tego błędu, nagrywam wszystko bez przerwy. <laughs> I drugi kijek, dokładnie to samo, taki sam zestaw, taki sam ciężar koszyczka. I na początek poślę tą wędkę w jeszcze trudniejsze miejsce niż tą lewą. Tutaj przed siebie, ach, idealnie. Między bardzo gęstą roślinność. No i mogę tylko powiedzieć, że marzy mi się połowienie w takim miejscu na lekką odległościówkę, na bardzo lekki feeder, na bata takich ryb. To by była przecież absolutnie niesamowita zabawa, ale w takich warunkach pozostaje używać trochę mocniejszego sprzętu, przyponów, również splecionek, tak jak mówiłem, i holować te ryby trzeba niestety dosyć siłowo. No ale przynajmniej te ryby są, przynajmniej jest opcja, żeby je złowić. No i mam nadzieję, że tak jak ostatnio udało mi się przechytrzyć kilka, to dzisiaj również mi się to uda, ale będzie na pewno dużo, dużo trudniej i przechytrzyć, i potem wyholować. No, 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 no. Pierwsze szarpnięcie, nie za mocne. Trochę wyprostowało teraz. No, no, no. Jest. I to jest ładna ryba, ale jest teraz w zaczepie. Wyszła z zaczepu. Idzie. Jest chyba pierwszy karaś. Jest chyba pierwszy karaś, tak jest. Musiałem go na siłę wyrywać, ale jest. <laughs> I to od razu piękna ryba. Wielki. I zobaczmy, czy to czasem nie jest moja nowa życiówka. Nie, ale jest przepiękny. 38 cm. 10 minut na łowisku w takich warunkach i jest pierwszy wielki karaś. Długo się bawił, powolutku wsysał tą kulkę, ale w końcu wziął mocniej i na szczęście udało się wyrwać go z tych liści. Piękne otwarcie pięknym karasiem. Bajka. No i poza tym, że cieszę się okrutnie, to jest jeden wniosek do wyciągnięcia i rzecz, o której być może będę naprawdę intensywnie myślał, to to, że tutaj byłem 3 dni temu, to 9 na 10 brań karasi. Być może brań było więcej, ale 10 ryb czułem na kiju, wiedziałem, że to są karasie. To 9 na 10 karasi miałem na tą wędkę. Tam głęboko w lewo w te liście są takie dwa małe zakola i tam cały czas posyłałem wędkę i tam były te karasie.
A na tą wędkę prawą, tego Slim Long Distance'a, miałem tutaj trochę w prawo, trochę w lewo i w tym miejscu, gdzie teraz złapałem rybę. I na tą wędkę miałem tylko jednego karasia przez cały dzień i jeszcze na koniec mi ta ryba spadła, a dzisiaj to właśnie tutaj było pierwsze branie. I co to jest do myślenia? Po prostu to, że być może tu jest troszkę głębiej niż tam i przez to, że spadła woda, to tu mogą być ryby, a tu mogą nie chcieć wchodzić. Znowu było delikatne przygięcie. Jak tu byłem ostatnio, to brania były bardzo zdecydowane. Natychmiast ta szczytówka zaczynała latać niesamowicie. A dzisiaj to pierwsze branie karasia było bardzo delikatne na początku. Widać było, że on przesuwa ten koszyczek, że on w nim żeruje dosłownie, bo szczytówka lekko się przygięła, za chwilę lekko się wyprostowała, także on ten koszyczek musiał dosłownie przesuwać i w nim żerować, aż w końcu złapał moją kulkę. Wtedy szarpnął dwa razy mocniej, zaciąłem i udało się. Chciałem powiedzieć, że jest, ale mała ryba, ale nie jest mała. Długo się bawił. W końcu się wybawił. Jest numer 2. Troszkę mniejszy, ale jest. Niewiele mniejszy. 37 centymetrów. Po prostu trochę węższy w karku.
Mijają właśnie 3 godziny mojego wędkowania. W siatce mam dwa przepiękne karasie. Jeden duży, gruby, tłusty, szeroki, 38 cm, a drugi taki filigramowy, można by powiedzieć, bo wizualnie dużo mniejszy, a tylko centymetr krótszy. Natomiast dla mnie oczywiście fantastyczne karasie. Gdyby nie ten poprzedni wyjazd, obydwa byłyby moimi życiówkami, a do tego cieszą dużo bardziej z racji warunków, jakie tutaj zastałem. Już 3 dni temu było tu łowić dosyć trudno, już tych liści było mnóstwo, już ta pogoda zaczynała się zmieniać, już pogoniła mnie przecież burza i już ta woda była dosyć niska, a dopiero dzisiaj te warunki są naprawdę trudne. I nie mówię tego po to, żeby narzekać albo żeby nabudowywać tutaj dodatkowych emocji. Po prostu chcę wam określić i pokazać, jak to rzeczywiście wygląda, bo myślę, że część z was, a jeszcze parę dni temu również i ja, nawet w takim miejscu bym nie rozłożył wędki. Ja rzucam na 70 cm wody w kwietniu, gdzie wczoraj cały dzień lało, gdzie jest 10 stopni w ciągu dnia, gdzie są przymrozki w ciągu nocy, a ja rzucam w te miejsca i łowię na metodę i łowię przepiękne karasie. Także mimo tego, że jest zimno, mimo tego, że ta woda jeszcze bardziej opadła, mimo tego, że tych liści jest naprawdę niesamowicie dużo, to warto próbować, warto kombinować, warto dawać z siebie wszystko i ja mimo tego, że już jestem zadowolony, mimo tego, że naprawdę nie spodziewam się szalonej ilości brań dzisiaj, nie mam zamiaru siedzieć z założonymi rękami, nie mam zamiaru siedzieć i czekać, aż być może Posejdon poczęstuje mnie kolejnym karasiem. Będę kombinował, będę próbował zrobić jak najlepszy wynik dzisiaj i zaraz chyba przerzucę wędki w trochę inne miejsce, jeszcze głębiej, jeszcze dalej w tą roślinność i raz jeszcze to podkreślę, mimo tego, że jestem już niesamowicie zadowolony, to nadal będę liczył na kolejne przepiękne karasie.
Jest ryba. Ten, śmiało mogę powiedzieć, malutki, ale jest. No, zdecydowanie najmniejszy. Taka trzydziesteczka, myślę. 31. Opa. Ale po raz kolejny to samo. Pojawiły się otarcia. Szczytówka powoli się uginała. To na pewno nie było branie, po prostu te karasie albo ten karaś przepływały i ocierały się o moją plecionkę, przesuwały trochę koszyczek i nagle pyknięcie, a potem już mocne branie. I jest. Najmniejszy, ale i tak naprawdę, naprawdę fajny. Ale absolutnie niesamowite jest to, że ostatnio z tego miejsca było 9 brań, dzisiaj ani jednego, a tutaj było jedno branie ostatnio, a dzisiaj wszystkie 5 stąd. No, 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 no. No, dajesz, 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 dajesz. Aj. Nie może się zdecydować, ale chce, ale chce, no. Jeszcze troszeczkę. Jest! I to ładna ryba. I to ładna ryba. Jest! Numer 4. <laughs> Bardzo waleczny. Myślałem, że większy. Ale to nic. Kolejny wypracowany karaś. Przymierzmy go. Pewno większy niż poprzedni, ale nie jest super długi.
35, prawie 36 cm. Piękny. Ależ ten delikatnie brał i długo. Nie mógł się zdecydować. W końcu bujnął trochę mocniej i postanowiłem zaciąć i jest. Ależ się cieszę, ależ fajnie. <laughs> No i co jest niesamowite? Kolejne branie na prawą wędkę w gorszym miejscu, a lewa stoi jak zaczarowana. Ja tu przecież mógłbym od dołu podawać ten podajnik. To jest tak blisko. Myślę, że batem 7-metrowym prawie bym tam sięgnął. No ale z Posejdonem kłócić się nie będę. Częstuję rybami tutaj. Bardzo, bardzo chętnie. <laughs> O, pięknie. No i zobaczymy. Takie same koszyki, taka sama przynęta, takie same przypony. I w tym momencie dosłownie 5-6 metrów obok siebie stoją. Jak nadal nie będzie brań na tą lewą wędkę, to ja nie wiem, o co chodzi.
Wiedziałem, żeby nie wyłączać kamery. Tam nagrywam, zobaczyłem branie i jest piąty.
No i wyszło przepiękne słoneczko, także chciałem złapać parę zdjęć z tymi karasiami. Udało się, myślę, całkiem fajnie, no ale <laughs> zostawiłem specjalnie. Jest karaś w końcu na lewą wędkę i to chyba ładny. I to chyba ładna ryba. Tak jest.
Właśnie zaczynałem opowiadać. Chodź, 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 chodź. Jest. <laughs> Właśnie zaczynałem opowiadać, że wykorzystywałem to ładne słoneczko, żeby sobie zrobić parę zdjęć z rybami. Śliczny. Na pewno ponad 35. Hop. I chciałem wykorzystać to światło, żeby zrobić sobie parę ładnych ujęć. Myślę, że to się udało, ale tutaj postawiłem sobie GoPro, bo wiecie, jak to jest. Jak tylko człowiek się odwróci od wędek, to nagle zaczynają się brania. I tak rzeczywiście było. Także widzieliście piątą rybę wyholowaną przeze mnie z trochę innego kadru. Porobiłem fajne zdjęcia, wróciłem, usiadłem i w tym momencie chciałem właśnie powiedzieć, że chyba nie muszę wam mówić, na którą wędkę złowiłem tego piątego karasia. Oczywiście na prawą. I raz jeszcze przerzuciłem wędki. Zestaw jest absolutnie identyczny i tutaj, i tutaj. Ta sama przynęta, ten sam przypon, ten sam haczyk, ten sam koszyk, ta sama zanęta, absolutnie wszystko tak samo. A do tej pory, do tej ryby wyłącznie na prawą wędkę były brania. Teraz w końcu szósty karaś na lewą. O! A siódmy na prawą. Pięknie. To słoneczko musiało je trochę pobudzić, bo dwa brania, jedno za drugim i podobnej wielkości. Karaś numer 7 w moich rękach i w mojej siatce. Zarzucę wędki i zaraz sobie chwilkę pogadamy.
Ależ piękna historia. Po 2 godzinach, czy prawie 3 bez brania, przy deszczu, przy gęstych chmurach, nagle wychodzi słoneczko, mówię, a zrobię sobie parę ujęć z tymi karasiami. Nie chcę kończyć odcinka tak jak ostatnio, że ciemno, nic prawie nie widać, ani wypuszczania, choć się przyznaję, że nie wszystkie wtedy wypuściłem, ani gdzieś tam jakichś ładnych ujęć. Mówię, teraz zrobię to, zanim nadejdzie ta, mam nadzieję, najlepsza godzina, tak żeby zrobić te ujęcia, usiąść i jeszcze sobie godzinkę fajnie połowić. W trakcie nagrywania specjalnie ustawiłem GoPro, żebyście w razie czego widzieli hol. Pierwsze branie, ryba numer 5 ląduje w siatce. Zrobiłem sobie parę zdjęć, usiadłem na fotel, ryba numer 6, a za chwilę ryba numer 7. Nie są to największe karasie, takie między 35 a 36 cm, ale oczywiście przepiękne. No i chciałem wam tylko powiedzieć, że z dzisiejszego dnia jestem jeszcze bardziej zadowolony niż z poprzedniego i chciałem to powiedzieć, zanim miałem więcej ryb niż ostatnio, bo po prostu dzisiaj te warunki naprawdę są ciężkie, po prostu dzisiaj musiałem się mocniej postarać i czuję, że po prostu na te ryby bardziej zasłużyłem, także absolutnie fantastyczny dzień, a teraz jeszcze z tymi trzema dodatkowymi rybami coś pięknego. Także rybki wróciły do siatki i raczej wrócą ze mną do domu, tym bardziej, że tutaj jest albo nakaz zabierania tych karasi, albo Po prostu nacisk PZW, żeby te ryby zabierać. To jest oczywiście wielka nizinna rzeka i tutaj te karasie krzywdy żadnej nie zrobią, ale są odpływy, są mniejsze zbiorniki w okolicy i pewnie chodzi o to, żeby o nie dbać. Także ja nigdy nie zabieram ryby bardzo dużych, nigdy nie zabieram ryby bardzo cennych dla danego zbiornika, ale od czasu do czasu rzeczywiście chętnie je zabiorę i dzisiaj parę tych karasi, wybaczcie, ale z wielkim wędkarskim skurczem na twarzy rzeczywiście zabiorę, także ładnych ujęć wypuszczania nie będzie. I to na koniec chciałem powiedzieć, że już raczej żadnych ładnych ujęć nie będzie, bo chcę tą ostatnią godzinkę w 100% poświęcić na wędkowanie. Oczywiście będzie kamera na klacie, ale główną kamerę już chowam. Także jak się coś jeszcze wydarzy, to zobaczycie to na GoPro. Jak nie, to widzimy się w samochodzie na podsumowaniu i zakończeniu odcinka.
Jest. Niemożliwe. Jest. Już sprzątam, już. Dosłownie w tej sekundzie zacząłem składać podbierak. Jest jeszcze jeden średniaczek na koniec. Nawet nie taki średniaczek, ładny. Bardzo ładny. O, ledwo go obejmuję. Piękny. <laughs> Zobacz, już wszystko posprzątane. Podbierak właśnie odkładałem. Samochód już gotowy. I się udało jeszcze jednego. Szerokiego, pięknego. 37 cm. Numer 8 dzisiaj. <laughs> No nie mam już nawet jak zarzucić. Wszystko pochowałem, także nie będę przedłużał. To wędka jeszcze niech chwilę postoi, ja kończę pakowanie się. Natomiast tylko wam powiem, że może teraz widzicie to lepiej, ale tu jest taki pas, taka wielka linia kapeli, wielka linia lilii. Najbardziej gęsta i mimo tego, że woda się podniosła dosyć mocno i części już z tych liści nie widać, to w tej najgęstszej roślinności był ten karaś z absolutnie największych gęstwin. Udało się go wyciągnąć. Koniec. Dzięki, rzeka. Dzięki za naprawdę fantastyczny dzień.
No i koniec tego fantastycznego dnia, który tak na dobrą sprawę nie miał prawa być udanym. Przy takim spadku temperatury, przy takiej ilości deszczu, jaka Spadła tutaj wczoraj przy obniżającym się poziomie rzeki, przy tak niewielkiej ilości wody w miejscu, gdzie łowiłem, te ryby w teorii nie miały prawa brać. I jadąc tutaj doskonale o tym wiedziałem i jadąc tutaj liczyłem na jednego karasia. 2, 3 to już pełen sukces, a złowiłem ich ostatecznie 8, także wynik jeszcze lepszy niż ostatnio. Było co prawda kilka trochę mniejszych tych karasi, między 33 a 35, ale było też kilka naprawdę pięknych, w tym ten ósmy, który zaskoczył mnie dosłownie, kiedy już się zwijałem. Także absolutnie niesamowity dzień, ryby wypracowane, ryby, z których jestem piekielnie dumny, no i fantastyczne zakończenie kwietnia. Także jestem przeszczęśliwy, mimo faktu, że przy wyciąganiu siatki 5 tych karasi niestety wypadło mi do wody. To tak gdyby rzeczywiście był nakaz zabierania, a Ejsik przypadkiem parę wypuścił. <laughs> 3 co prawda, przyznaję się, wracają ze mną, ale większość mi po prostu uciekła. <laughs> Kończę, pakuję resztę gratów, uciekam do domu, rozmyślając, jaki to był fantastyczny dzień. Dzięki wielkie, ekipa, za dzisiaj, połamania kija i do zobaczenia w kolejnym odcinku FW.